No dzisiaj możemy powiedzieć buongiorno, amici sportivi. Ja nie pamiętam o której, kiedy ostatnio robiliśmy o tej porze live'a. Kłaniamy się przed wami w pas, Marcin Nowomiejski, a ze mną Łukasz Pumex-Chycha, cześć.
Cześć, nietypowo dzisiaj, no ale jesteśmy.
Nietypowo, dokładnie. Jeżeli ktoś zabalował wczoraj wieczorem, to dzisiaj ma problem, zwłaszcza że taki szlagier. Witamy wszystkich, Mieciu, Mateusz Marć, cześć, Łukasz Chatka, siema mordy, siema mordo również, Marek Swat, Michał Kasprzyk, Miłosz, Łukasz Michalski, cześć wszystkim.
Siema, siema, siema mordy.
Siema mordy, dokładnie, podsumowując.
No tak by się chciało powiedzieć.
Słuchajcie, witamy wszystkich oczywiście z typowej serii A. Maciej Kudłacz-Kłysz pisze i właśnie od tego może zacznijmy. O, sorry, niech ktoś mi powie, że to nie jest sezon Cuadrado. I Pumeksie oddaję ci głos. 1-0, pierwsze wrażenia. No i chcę cię zapytać o tego Cuadrado, no bo kogo jak nie ciebie.
Ojej, no z tym Cuadrado to jest tak, że rzeczywiście początek dobry, no i akcja bramkowa, niewątpliwie akcję bramkową Juventus zawdzięcza jemu, bo co w niej zrobił Ronaldo?
Mhm.
No szacunek za to, że dołożył nogę, ale Cuadrado to rzeczywiście tutaj kawał dobrej roboty, ale
Aha.
też nie uważam, że to był jakiś wybitny mecz Cuadrado. Zresztą to nie chodzi o czepiastwo się względem Cuadrado, tylko uważam, że w tym meczu trudno wyróżnić jakiekolwiek ogniwo tak zdecydowanie na plus.
Ale... <laughs> Okej.
Nie podoba mi się ten mecz ani specjalnie pod względem stricte drużynowym, ani pod względem indywidualnym. O, w ten sposób.
Okej, to jestem zdziwiony, bo podejrzewałem bardziej, że będziesz bardziej optymistą, bo mnie, szczerze powiedziawszy, ten mecz się podoba całkiem.
Nie, bo
I poczekaj, poczekaj, bo ja rozumiem, że nie jest może wybitny, ale z perspektywy tego, na co narzekaliśmy powiedzmy ostatnimi razy, to dzisiaj to wygląda całkiem przyzwoicie Pumeksie. Rozgrywanie piłki, jakiś tam pomysł. Wojtek pisze, że Danilo najjaśniejszy punkt obrony, mimo że też przecież w zeszłym sezonie wiemy, co mówiliśmy.
Ktoś tutaj powiedział, że...
No właśnie, na początku był komentarz Miecia, który mówi, że jemu tam się nawet to wygląda w miarę okej, podoba mu się to, jak gra środek pomocy.
Mhm.
Wybaczcie, wybacz Mieciu, ale absolutnie się z tym nie zgadzam. Znaczy ja mam zupełnie inne odczucie. Mi się środek pomocy w ogóle nie podoba w tym meczu. Ani Bentancur, ani Rabiot, ani Kulusevski, który czasem schodzi do środka.
Aha.
Żaden z nich nie gra nic ponad przeciętność, moim zdaniem.
<laughs> Blady DG. Dopiero wszedłem Pumex, już narzeka na Cuadrado.
<laughs> No nie, no chcę być...
Dokładnie. Mogliśmy zostawić to na później. Nie, ale słuchajcie, bo Łukasz nie zgadza się z tobą i ja jestem w bandzie Łukasza dzisiaj.
Szanuję, szanuję.
Gramy fajnie, składnie, kontrolujemy mecz, widać dużo większą pewność po strzelonej bramce. Co do Bentancura, wiesz co?
Ojej, ojej, czy gramy... Totalnie się nie... Czy gramy ładnie, składnie? Czy ja bym powiedział, że gramy absolutnie w sposób archaiczny, w sposób wolny,
Czy możemy jeszcze zmienić mojego kompana na tym live'ie? Ja bym wziął, nie wiem, Slima poproszę albo coś.
w sposób wolny gramy, w sposób archaiczny.
No.
Jakbym się cofnął do lat 90. i oglądał ówczesny futbol, naprawdę nie ma w tym, co Juventus dzisiaj gra, wiecie, to nie jest tak, że gra bardzo słabo, ale nie ma w tym, co Juventus gra, absolutnie nic odkrywczego.
Aha.
Zresztą sam przed wejściem na live'a pisałeś o tym, co krzyczy Pirlo zza linii bocznej. I krzyczy, no właśnie, to może od razu nawiążę.
Tak, za chwilę do tego nawiążę. No, a to powiem. Tak.
I krzyczy cały czas, żeby Juventus grał szybciej piłką.
Szybciej.
I rzeczywiście no, absolutnie ślamazarny futbol.
Tak, tak.
Futbol, w którym każdy zawodnik po dostaniu piłki musi dotknąć jej 5-6 razy, żeby przekazać ją dalej.
Mhm.
To mi się nie podoba. To mi się nie podoba.
To akurat jest prawda, do tego nawiążmy, ale w Team Pumex jest Michał Juskowiak, mówi wynik ok, ale nasza gra słaba, pomocników brak. Ja tymczasem powiem Ci, że podobał mi się kilka zagrań przynajmniej Bentancura i Rabiot, ten wypad Rabiot tam gdzieś z głębi pola, niczym z klatki wyskoczył, co z kontrą Juventus wyszedł.
No i
Mako Sports mówi też, zgadzam się z Pumexem, mecz bez fajerwerków, bez historii, tylko <laughs> ja mam takie odczucie Pumexie, że tak, jak Juventus gra źle, to jest źle, katastrofa. Jak Juventus gra dobrze, to ty oczekujesz, żeby grał teraz odkrywczo i fajerwerki. Nie wystarczy, że gra lepiej, tylko wiesz.
nie, ale wiesz, bo ja próbuję zachować jakąś skalę. No.
Tak, okej.
No, na przykład wczoraj na chwilkę odpaliłem sobie Borussię z Bayernem. Na chwilę, na dosłownie 10 minut.
Ja też, okej, dobra, no oglądałem ten mecz.
No, to zupełnie to inna dyscyplina w ogóle, inna dyscyplina.
Oglądałem ten mecz. Nawet zastanawiałem...
I to też, i to ja rozumiem, że Juventus, że teraz jest taki czas, że natłok meczów i nie można wymagać, żeby Juventus tuż po Lidze Mistrzów, i ja tego nie wymagam, ale nawet w takiej skali zachowawczej uważam, że Juventus tak co najwyżej przeciętnie w tym meczu gra.
Aha. Okej, no właśnie, są dwa obozy również wśród naszych widzów. Jedni mówią, że krytykujemy, czy ty krytykujesz, bo ja jeszcze nie powiedziałem krytycznego słowa, come on, dla zasady. <laughs> I drudzy mówią, że jest dobrze, jest dużo lepiej, Cuadrado swój mecz gra. Zgadzam się z tymi spośród naszych widzów, którzy mówią o kiepskim Frabotcie. Wydaje mi się, że dużo błędów dzisiaj ten chłopak popełnia.
Oj.
Choć tam początek miał kilka błysków, ale mam wrażenie, że to jednak nie ta jakość na lewą stronę. Pytanie o Alexa Sandra, jeszcze się nie wylizał z kontuzji.
Ale to jest,
Jeszcze prawdopodobnie 2 tygodnie.
bo to jest to, co ty mówisz, że brak takiego pomysłu na grę, ale też ewidentnie brak umiejętności. Wychodzi w kolejnym meczu Frabotti to, o czym mówiliśmy na poprzednich live'ach, że to nie jest piłkarz, który przycisnął się do składu Juve znikąd, bo nagle eksplodował jego talent.
Aha. Mhm.
To jest piłkarz, który korzysta z sytuacji, bo jest jaka jest, gra bo gra, gra bo nie ma Alexa Sandro, gra bo Cuadrado na lewej stronie w ogóle się nie prezentuje, ale to widać, że to nie jest to.
Mhm. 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 Nawiązując do, a może najpierw statystyki, bo pojawiły się statystyki, co ciekawe, 50-50 posiadanie piłki, równo po połowie. Strzały na bramkę 7 Lazio, 5 Juventusu, podania 249 Lazio, 270 Juventusu, więc Juventus więcej klepie piłką, ale to do czego nawiązałeś, Pirlo jakoś dzisiaj fajnie jest mikrofon ustawiony, bo jego dobrze słychać, co on krzyczy i bardzo często słyszy veloce, veloce, veloce la palla, czyli szybko, szybciej. Była taka sytuacja w 38 minucie, kiedy Bonucci, nie wiem czy zwróciłeś uwagę, holował piłkę, przejął w obronie i podchodził, podchodził i on krzyczał do niego, że davanti, davanti, że podaj.
Tak, tak.
Więc na pewno Pirlo faktycznie oczekuje od swojej drużyny szybszego rozgrywania piłki niż dzisiaj, chociaż dzisiaj uważam, że jest to przynajmniej uważne rozgrywanie piłki, więcej tych podań jest widoczne, przewaga po stronie Juventusu.
No tak, no tak. To że to jest, to dobre określenie, to jest uważne rozgrywanie piłki, to z tym bym się zgodził.
Tylko...
To jest takie, jak rozgrywać piłkę, żeby w zasadzie jej za bardzo nie rozegrać, ale żeby też jej nie stracić, ale to do niczego nie prowadzi, naprawdę, to nie moja bajka w ogóle.
Aha. Mhm.
Bo ty mówisz o Bonucci z 38 minuty, chwilę później była kontra, nomen omen, jakby wyprowadzona przez Bentancura, którego na początku krytykowałem, to akurat jedno z jego nielicznych dobrych zagrań moim zdaniem, no ale cóż z tego, skoro...
Aha. Mhm.
Co to była za kontra?
Przeczytaj ten komentarz, <laughs> Michał Kacprzyk. Dokładnie, następny jest Benta, więc...
Wróćcie.
<laughs>
Zostańmy na chwilę przy tej kontrze, o której mówię.
Aha.
Wyprowadza Bentancur kontrę, Lazio w zasadzie nawet nie kwapi, żeby za bardzo za tą kontrą wracać.
Mhm.
To nawet komentator zwrócił na to uwagę.
Mhm. Mhm.
I Juventus co? Juventus w pewnym momencie w ogóle staje i nie wiem, pozwala Lazio na to, żeby tak jakby zachęciło Lazio do tego, żeby zwracać. Totalnie bez sensu. Ja jak na to patrzyłem, to szczerze mówiąc szczękę zbierałem z podłogi, bo nie wiedziałem, o co w tej sytuacji chodzi.
Mhm.
To jest tak, to moim zdaniem właśnie łączy się, ta kontra łączy się też z tym, z tą grą momentami na posiadanie piłki, czyli a i te kontry w zasadzie, nie, chociaż chwilę potem ta kontra, po której Ronaldo strzelił w słupek, no to już okej, to już było w porządku, to czego bym oczekiwał.
Mhm. Mhm. Aha. Seweryn Putkowski, to jest druga rzecz, o której chciałem wspomnieć, że często krzyczy KUL-u.
W sytuacjach, kiedy trzeba odebrać piłkę, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, bo faktycznie często krzyczy do Kulusevskiego, żeby zaatakował przeciwnika, tam w obronie krzyczał, żeby podawać do Danilo częściej i tak dalej. Natomiast o, ale dobre pytanie. Adrian Jędrusiak, sorry. Czy ty, Pumex, coś pozytywnego widzisz? I za chwilę zapytam cię o opinię na temat gry Lazio. Więc co, jeżeli miałbyś powiedzieć o tych pozytywach, co będzie dla ciebie trudniejsze, rozumiem, ale wysil się.
Tak, ja nie ukrywam to, co powiedziałem na początku, że ja nie widzę za bardzo pozytywów w tym konkretnym meczu, jeśli by patrzeć na grę całego zespołu, ale również widzę pozytywów po indywidualnościach, naprawdę.
Mhm.
Jest tak, Bentancur mi się w tym meczu nie podoba, Rabiot mi się w tym meczu nie podoba, Frabotta mi się w tym meczu wybitnie nie podoba, Cuadrado okej, gra okej, powiedzmy, Demiral z Bonucci w tym meczu mi się nie podobają, Danilo względnie okej, ale i tak samo jeśli chodzi o funkcjonowanie całego zespołu jako takiego teamu, jako przesuwania całych formacji, też mi się nie podoba.
Mhm. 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 Mhm.
Też to uważam, że ślamazarnie to wygląda.
Mhm.
I słuchajcie, no chciałbym powiedzieć coś pozytywnego, ale to bym był nieszczery wobec siebie i wobec was. Przepraszam, jeśli nadmiernie marudzę, ale po prostu tak to czuję. No.
Okej, to mi się podoba i za chwilę, przypominam, zapytam Cię o grę Lazio, bo mamy jeszcze jakieś 2-3 minuty rozmowy. Mnie podoba się to, że nie tracimy, mam wrażenie, jakichś mega głupich piłek. Tam Ronaldo jeden raz zagrał tak, że mógłby asystować przy bramce Lazio. Natomiast podoba mi się to, że jednak tej klepki jest trochę więcej niż w ostatnich spotkaniach, zwłaszcza w kontekście Lazio jako przeciwnika, no bo gdyby Juventus grał dobrze, ale grał ze Specją, tak jak ostatnio, to znowu byśmy słyszeli, ale to jest Specja, ale to jest przeciwnik niższej klasy. Dzisiaj gra z Lazio.
No ale jakie, no dobra Marcin, no ale jakie to jest Lazio?
I dzisiaj...
No proszę cię, to Lazio wygląda fatalnie dzisiaj.
Ale dobrze, dobrze. No dobrze, Lazio gra okej, ale są też momenty, no oni są przeszatkowani, tak? Mają skład przetrzebiony przez wiadomo co. Natomiast bądź co bądź są bardziej wymagającym przeciwnikiem. Czy dzisiaj to jest do dyskusji, ale niż taka Specja, z którą Juventus wygrał. Podoba mi się to, że bądź co bądź wydaje się Juventus kontrolować to spotkanie. Są błędy, jest niewidoczny Morata, na co też zwracają uwagę nasi widzowie, chociaż gdyby tam Ronaldo nie dziubnął tej piłki, to mam wrażenie, że na 1-0 wbiłby Alvaro Morata i musiałbym szybko robić grafikę, że minus tam 14 czy ile
Tam byłby gol.
do chwili szczekania, to byłby gol, ale to nie jest najgorszy mecz do oglądania, jak się zobaczymy, jak to będzie w drugiej połowie.
Ja, no nie, no widzisz, no różne mam odczucia.
Nie zagra dzisiaj Chiesa, nie zagra dzisiaj Chiesa.
Ja jak patrzę na ten Juventus, to mam taką retrospekcję do Romy Luisa Enrique, która też próbowała grać piłką, ale to było takie klepanie dla klepania.
Mhm.
To jeszcze było 1000 razy gorsze niż klepanie dla klepania Maurizio Sarriego i może nie aż tak dzisiaj, ale tak.
Dobrze, pytanie do Ciebie. Lazio, jak oceniasz w ogóle? No bo kilka nieobecności istotnych, ale są piłkarze typu Luis Alberto, który wrócił, Milinkowicz-Savic, który dzisiaj gra dobry mecz moim zdaniem. Jak postrzegasz Bianco Celestich?
Zgodzę się z tym, że Milinkowicz-Savic gra mecz powiedzmy nie najgorszy, ale to jest nawet nie połowa tego, na co go stać. A z innych piłkarzy całe Lazio gra przeciętnie, naprawdę. To Lazio, no ani, to jest tak, Juventus nie gra wybitnego meczu, co do tego się zgodzimy. Juventus wciąż momentami jest bardzo niepewny w ofensywie. Myślę, że co do tego, przepraszam, w defensywie, myślę, że co do tego też się zgodzimy. A mimo tego Lazio w zasadzie nie zagroziło Juventusowi. No to naprawdę wiele obrazuje.
No, gdyby tam Muriqi wsadził po podaniu Milinkowicza.
Ja mam szacunek, zgadzam się, że Lazio to jest zupełnie inny kaliber niż Spezia, choćby ze względu na sam potencjał tej drużyny, ale potencjał to też jest nie wszystko i wydaje mi się, że Lazio dzisiaj jest zespołem, który spokojnie można pokonać. Jeśli Juventus tego nie zrobi, to tylko przez swoją słabą grę, bo tutaj
Okej. Dobrze, Pumeksie. Łukasz mówi, polecam pooglądać kilka meczów z czasów trenera Ferrari, to będziesz wychwalać dzisiejszy Podniebiosa.
no ale to
Jeżeli nie, bo już kończymy, już.
no ale nie do tego zmierzamy, no. <laughs> To muszę się do tego odnieść. No.
Jeżeli Pirlo mówi, że Juventus jest nadal w budowie, to moim zdaniem widać kolejne cegły w tej budowie, także wracamy po przerwie, wracamy po końcowym gwizdku. Dzisiaj po końcowym gwizdku troszkę krócej, bo za chwilę później będzie Atalanta Inter, zresztą na drugi live Fuorigioco zapraszają już Arcadio i Slim. Tymczasem my dziękujemy za przerwę. Wychodzą piłkarze, czy już wyszli na boisko, w związku z tym żegnamy się z wami i czekamy po końcowym gwizdku na dyskusję z wami. Pumeksie? Będziesz, mam nadzieję. Weź tam sobie meliski jakieś łyknij, to będzie bardziej
Jak mnie nikt tutaj nie, przez odległość, na odległość nie zabije, to będę.
Dobra, do zobaczenia, trzymajcie się, ciao, hej.